Cześć kasztany! Dzisiaj drugi odcinek moich przemyśleń z Dubaju, czyli jak sobie ogarnąć życie tutaj po przeprowadzce lub jak przyjeżdżacie na dłuższy okres. Dzisiaj nagrywam się z Dubai Harbour, bardzo fajna miejscówka i opowiem troszkę o płatnościach, Revolucie, karcie do telefonu, VPN-ie i też rozwinę trochę temat z poprzedniego odcinka na temat zakupów, bo dostałam na ten temat parę pytań, więc zapraszam. Pierwsza rzecz, która tutaj bardzo mi ułatwia życie i polecam zrobić sobie na samym początku, to jest założenie sobie właśnie Revolut Premium. Dlaczego? Revolut Premium oferuje darmowe przewalutowanie waluty, darmowe wypłaty z bankomatów do pewnej kwoty oraz subskrypcję do VPN-a. Dlaczego to wszystko jest istotne? Kwestia przewalutowania i kwestia wypłaty pieniędzy to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, aczkolwiek VPN jest tutaj bardzo przydatny, jeżeli chcemy korzystać z WhatsAppa, zwłaszcza jeżeli chcemy się łączyć na przykład ze znajomymi czy z rodziną na wideorozmowę lub po prostu na rozmowę. Niestety w Dubaju jest coś takiego, że połączenia na WhatsAppie czy wideorozmowy są zablokowane całkowicie. Ja nawet nie byłam tego świadoma na samym początku, ze względu na to, że VPN-a miałam zainstalowanego od momentu, jak tutaj przyjechałam, więc nie miałam żadnego momentu, w którym takie połączenia były zablokowane. Ale jak tylko wyłączyłam któregoś razu VPN-a, to się okazało, że tych połączeń nie mogę zrealizować. Jednak też z VPN-em trzeba uważać, jeżeli korzysta się z pewnych lokalnych aplikacji, bo się okazuje, że jeśli VPN jest włączony, to z pewnych aplikacji nie możemy korzystać. Na przykład jeżeli chcemy zeskanować kartę do metra w lokalnej aplikacji, żeby zobaczyć, ile mamy na koncie pieniędzy, to dopóki VPN jest włączony, to wtedy się karta nie załaduje. Więc musimy tutaj manewrować troszkę, żeby włączyć lub wyłączyć VPN w zależności z czego w danym momencie korzystamy. Druga kwestia to będzie karta do telefonu i możemy tutaj pomyśleć z dwóch stron. Pierwsza rzecz to będzie założenie sobie globalnej karty eSIM na Emiraty Arabskie, a druga kwestia to wykorzystanie sobie karty SIM, którą dostajemy po przylocie właśnie do Emiratów, która będzie ważna przez 24 godziny od momentu przyjazdu na lotnisko. Właściwie od momentu aktywacji jej w telefonie. I zacznę może od kwestii karty SIM, którą dostajemy na lotnisku. Karta SIM umożliwia nam wykorzystanie 3 GB internetu 24 godziny od momentu zainstalowania jej na telefonie. Też dostajemy emiracki numer, więc to będzie akurat przydatne, jeśli chcemy na przykład zainstalować pewne aplikacje, na przykład żeby zrobić sobie tutaj zakupy, ponieważ jak się okazuje, nie można tam wprowadzić polskiego na przykład numeru telefonu. To się tyczy tych aplikacji, o których mówiłam w poprzednim odcinku, typu Careem, typu Tabelog, w których możemy na przykład zamówić taksówkę, możemy robić zakupy spożywcze czy chemię. Żeby się zarejestrować na tych aplikacjach, musimy mieć lokalny numer telefonu, wtedy one będą działać. Także polecam w ciągu tych 24 godzin, jeżeli mamy potrzebę korzystania z tych aplikacji, żeby sobie je zainstalować od razu, zarejestrować się z tym numerem telefonu DU i dopóki nie ogarniemy sobie już oficjalnego numeru telefonu, w zależności od tego, w jakiej sieci będziemy chcieli, z jakiej sieci będziemy chcieli korzystać, to polecam, żeby sobie to zrobić. A na przykład jak już ta karta wygaśnie, to przynajmniej z mojej perspektywy wystarczyło mi wykupywanie sobie internetu przez Revolut, czyli założenie sobie karty eSIM i kupowanie sobie internetu na Emiraty Arabskie w zależności od tego, ile potrzebowałam gigabajtów. Żeby wykupić sobie kartę SIM, z której już będziemy korzystać docelowo, musimy sobie wyrobić emirackie ID. W innym przypadku, jeśli kupimy sobie jakąś kartę SIM, to będziemy musieli ją zmienić po wyrobieniu sobie emirackiego ID, więc wydaje mi się, że to się nie opłaca. A dokładnie chodzi o oferty na przykład na dłuższy okres, które mają promocje, które są bardziej korzystne. One rzeczywiście wymagają już tego dokumentu. Dla turystów też są na pewno opcje wykupienia sobie karty SIM, aczkolwiek one są na przykład ograniczone czy to w czasie, czy są droższe, więc na okres przejściowy, kiedy wyrabiamy sobie tutaj dokumenty, kompletnie one się nie opłacają. No i też pytanie, które dostałam, to pytanie na temat sklepów. Czy trzeba daleko do nich jeździć, czy jedzenie w tych temperaturach dubajskich się psuje, czy są z tym jakieś problemy? No nie. Nie wiem jak latem, szczerze mówiąc, ale w tych temperaturach, jakie teraz są, no to są takie temperatury nasze polskie letnie w tych lepszych okresach.
Jeśli chodzi o odległości, sklepy są na każdym kroku. Tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, jedyne na co trzeba uważać, to jest w jakim sklepie robimy zakupy. Czy robimy w jakimś supermarkecie, czy w minimarkcie, który nie ma żadnych podanych cen i można w nim po prostu przepłacić. Więc o ile sama logistyka robienia zakupów nie jest większym problemem, bo możemy albo właśnie osobiście pójść i zrobić te zakupy i to tak naprawdę wcale nie jest daleko. Albo możemy po prostu w drodze powrotnej do domu zamówić sobie cokolwiek potrzebujemy i mamy po prostu dostarczone pod dom w ciągu kilkudziesięciu minut, w zależności od dostępności. Więc pod kątem logistycznym nie ma problemu. No i jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać, to jest kwestia, że w Dubaju są inne gniazdka, więc jeżeli bierzemy ze sobą jakąś elektronikę, to trzeba będzie sobie ogarnąć adapter. Jeśli nie ogarniemy sobie adapterów w Polsce, to są oczywiście tutaj dostępne w każdym supermarkecie. Nawet one nie wychodzą jakoś drogo. Aczkolwiek jak pierwszą noc przyjeżdżamy do jakiegoś hotelu, hostelu, to żeby się podłączyć do ładowania, no to taki adapter warto ze sobą mieć. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za odzew pod ostatnim nagraniem. Przesyłam dużo słoneczka do Polski, bo wiem, że tam się już robi zimno, więc na pewno Wam się trochę przyda. Buziaczki, cześć!